Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Jestem Natalia i dzisiaj przychodzę do Was z samymi słówkami. Mam 6 losików za 30 zł, także trzymajcie kciuki, żeby udało się coś fajnego wykreślić. Jeżeli się nie uda, no to trudno. Kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Podobno. <laughs> Dobra, wezmę się tak. Czy to jest przybliżone? O, no. Tak, żebyście dobrze widzieli. O, tak będzie mi wygodniej, bo one są strasznie długie. Co ja kreślę? Zaczynamy sobie od osy. O, S, S nie ma. Dalej litr, L, I, T, R. Litra mamy. Abel. B, B nie widzę. Enzym. E, N, Z nie widzę. Ameba. A, M, E, B nie ma, nie ma B, dobra. Ogniwo. O, G, N, I, W nie ma. Japonia i A, P nie ma. Mediolan. M, E, D, I, O, L, A, N. Mediolan jest i mediacja. M, E, D, I, A, ale C nie ma. Tutaj mamy dwa niestety pustaczek. Kolejne słówka. O, widzicie? Mam tutaj za mało miejsca. Kolejne słówka i zaczynamy syn. S nie widzę. To sobie od razu wykreślę. Kokoszka. To nauczyciel był mój z takim nazwiskiem. Taki nawet zabawny facet. <laughs> D, R, E, N, dren mamy. Brok, B, R, O, K. Brok też mamy. Dalej nitka, N, I, T, K, A. Nitka też jest super. Mamy piątkę, znaczy mam chrom.
H. No, byłoby za fajnie. <laughs> H nie widzę. Football. F. U nie widzę. I pacierz, ale P nie widzę. No dobra, ale piąteczka tutaj jest. Także bardzo fajnie. Ja się cieszę, że coś wpadło. Kolejne słówko. Cyk, cyk, cyk. O, żeby mi się tu... Muszę za to wszystkie postegacać. Te końcówki, co jest, żeby tam nie pisz poniżej, a jak się tam napisze, to i tak się z tym nic nie zrobi. I tak przyjmą, i tak. Ktoś mi kiedyś zwrócił uwagę, tam jest napisane, że nie pisać, a ona pisze. Dog. D, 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 D. Nie ma O. Tutaj wykreślimy. Dalej pad. Nie widzę literki P. Dalej alba. I B też nie widzę. Dysk. D, Y, S, K. Dysk mamy. Fajans. Ok. F, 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 F nie widzę. Inwazja. I, N, W. W nie widzę. Może nie być. Majestat. M, A, I, E, S, T, A, T. Majestat jest. I genetyka. G, E, N, E, T, Y, K, A, O. I genetyka jest, zobaczcie. I kolejna piątka tutaj wpada. Super. Bardzo się cieszę. Kolejne słówka. Moc. My, o, c, moc mamy. Dalej tag. Ty, a, tag mamy. Mops. O, kocham mopsiki. My, o, P. No, nie ma S. Już mopsika mogli dać. Tutaj, dobra, dalej. Azot. A, Z. Nie widzę.
Norka. Boże, jestem taka bez życia strasznie, wiecie? Arktyka. A, R, K, T, Y nie widzę. Wadowice. W, A, D, O, W, I nie ma. Także tutaj nie mamy nic w tym słówku. Kolejne słówko. Tym. Ty, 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 ty. Nie ma Y, więc tutaj wykreślimy. Dobra, raj. Mam nadzieję, że nie będzie słychać, jak nagrywam, tej przypołowej muzyki, którą słychać normalnie aż u nas na podwórku, tak sąsiad gra. Raj. Bo okna są potwierane, bo jest jakoś tak. Maca. Maca. My. A. Literki C nie ma. Co z tym rajem? R nie było. Dobra. R nie ma. R nie ma. R nie ma. Laos. L, A, O, S. Laos jest. Impet. I, M, P, E, T. Impet jest. Majestat. M, A. Nie ma takiego I. Czyli pustaczek, nie szkodzi. Ostatnie słówko. O, nie stegodziłam. Nie zawinęłam. Emu. Emu. Mamy emu. Ada. Ady A. Ada też jest. Hera. Literki H nie mamy. Gdzieś tutaj jeszcze, no nie widzę. Dobra, dalej jest Sara. Taki film z Lindą Sara był. Fajny, fajny, no. Nie ma S. Pistolet teraz też wykreślimy. Z Duny. Z nie widzę. Metro. M, E, T, R, O. O, metro jest. Już mamy piątaczka. Gajowy. G, A, I, O, W, Y. Gajowy też jest, super. I granica. G, R, A, N, Nie ma i. Nie szkodzi. Ale mamy 4, a 4 dają dyszkę, więc jest super. Wkład w odcinek to było 3 dyszki. I co? Czekajcie. Mam tutaj te. Tutaj jest dyszka, tutaj o, ten jest piąteczka. To jest 15. Ten pusty, nie, ten też jest wygrany. I tu piąteczka to jest 20 na 30, czyli tylko dyszka jakby strat. To wcale nie jest tak źle. Wszystkim Wam bardzo serdecznie dziękuję za obecność i słyszymy się, widzimy w kolejnym odcinku na kanale. Buziaczki, do następnego. Pa, pa, pa!